Zegarki! Zegarki! Chowajcie zegarki! Chowajcie! Chowajcie zegarki!
Nowe granice Europy. tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty Winston Churchill. Wysiedlenie będzie sposobem najbardziej zadowalającym i trwałym. Nie jestem zaniepokojony perspektywą przetasowania ludności ani jej przesiedlenia na dużą skalę. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty Jałta. Wschodnia granica Polski zaproponowana została na tak zwanej linii Curzona. W sprawie granicy zachodniej Churchill kwestionuje poszerzenie terytorium do Odry i Nysy Łużyckiej. Polskie władze emigracyjne nazwały obrady o granicach Polski nowym rozbiorem. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty Poczdam. Były tereny niemieckie pozostają pod administracją polską do czasu konferencji pokojowej z Niemcami. Konferencja ta nie odbyła się.
Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Niemcy i Polska podpisują usankcjonowanie prawne linii na Odrze i Nysie Łużyckiej.
Dlaczego nie uciekliśmy w porę przed Rosjanami? Rzesza nie pozwalała opuszczać miejsc zamieszkania pod groźbą kary, a rozkaz ucieczki przyszedł za późno.
Uchodźcy z Prus Wschodnich przybywają wozami prawie codziennie. Bierzemy ich do mieszkania, czasami są ranni i chorzy. Jest silny mróz. Pozostają u nas, dopóki nie wyzdrowieją. Moja rodzina jest zdania, że należy robić wszystko dla uchodźców, a myśleniu temu towarzyszy strach, aby nie doświadczyć takiego losu i móc w swoim mieście zostać na zawsze. Trzymamy się tej myśli.
Luty. Nie otrzymujemy już żadnej poczty i żadnych gazet. Wielu ludzi, którzy mieli pozwolenie, już wyjechało statkami. Ranni też są ewakuowani. Sprytna Ewa Maria Schiffman szybko wyszła za mąż za jednego porucznika i dziś razem z nim mogła wyjechać. W porcie już prawie nie ma żołnierzy, wszyscy wyjechali. Wagony towarowe zostały rozgrabione. Kutry z portu wyruszają ze swoimi załogami do Travemünde. Pięć dni i pięć nocy podróży morzem przy tak dużym mrozie. Styczeń.
Wczoraj wieczorem otrzymaliśmy wiadomość, że powinniśmy być przygotowani na opuszczenie domu. Kiedy przyjdzie nakaz, mamy opuścić teren.
Nie otrzymujemy już żadnej poczty i żadnych gazet. Wielu ludzi, którzy mieli pozwolenie, już wyjechało statkami. Ranni też są ewakuowani. W porcie już prawie nie ma żołnierzy, wszyscy wyjechali. Wagony towarowe zostały rozgrabione. Kutry z portu wyruszają ze swoimi załogami do Travemünde.
Dyrektor powiedział, że wszyscy zatrudnieni mają opuścić miasto do godziny czternastej. Nasze wozy są już przygotowane. Jeden kosz pełen kiełbasy, butelek wina i peklowanego mięsa.
Z portu zadzwonił zaprzyjaźniony kapitan, informując, że nie może dłużej na nas czekać, bo w porcie wybuchła panika. Zrozpaczeni mężczyźni ze wszystkich sił próbują dostać się na statek.
Niektórzy wpadają do zimnej wody, wychodzą z niej i dalej próbują wejść na statek.
Kolej już nie funkcjonuje. Tylko wojsko dysponuje pojazdami. Ta zima jest niezwykle ostra. W lodowatej pogodzie setki tysięcy ludności ucieka pieszo, wózkami i furmankami przez zamarznięty Bałtyk na statkach, okrętach, transportowcach. Brakuje wody i żywności.
W pamięci mam taki obraz. Młoda kobieta z wózkiem dziecięcym na ośnieżonej szosie. Zmęczona przystaje, zagląda do wózka i widzi, że dziecko jest już martwe. Zostawia wózek w krzakach obok szosy, a sama podąża za innymi. Nie może tracić kontaktu z długą kolumną uciekających. Dalsze przerażenia tamtych dni to masowe gwałty. Z tych czynów nie ma zdjęć. To działo się w ukryciu.
Niezapomniane jest pożegnanie z domem rodzinnym. Nie wiemy, czy wrócimy. Włączamy się w długą kolumnę uciekinierów w kierunku Stolpmünde. W rowach leżą zabite psy i dużo rzeczy wyrzuconych przez uciekinierów. Dobrze, że nasz pies został w domu. Przed nocą zatrzymujemy się w majątku w Marczewie. Nocujemy w kuchni na podłodze. Nikt nie śpi. Dzieci piją ciepłe mleko. Nie jedziemy dalej. Powiedziano, że porty są nieczynne. Przenosimy się do owczarni. Strzelanina ucichła. Przytłaczająca cisza. I stało się to okropne, o czym myśleliśmy tygodniami. Słychać wyraźnie brzęk łańcuchów czołgowych. Na górce ukazuje się T trzydzieści cztery.
Opuściliśmy dom dwoma wozami. Rodzice Reinhold i Frida Margaret z domu Ponplun oraz mocno opatulano dzieci Helman, Paul Horst, Edeltrand, Irmgard, Wilfried, Helga i Rita. Na drugim wozie załadowany był prowiant dla ludzi i koni.
Na drugim wozie załadowany był prowiant dla ludzi i koni.
Po trzydziestu kilometrach dogonili nas Rosjanie.
Po trzydziestu kilometrach dogonili nas Rosjanie.
Zabrali dwa konie i nakazali wracać.
Zabrali dwa konie i nakazali wracać.
Nasze gospodarstwo zajęła już polska rodzina Z.
Nasze gospodarstwo zajęła już polska rodzina Z.
Zaproponowali ojcu pracę w gospodarstwie.
Zaproponowali ojcu pracę w gospodarstwie.
Ojciec był zapraszany do gospodarza.
Ojciec był zapraszany do gospodarza.
Nie lubił alkoholu, ale nie wolno mu było odmówić.
Nie lubił alkoholu, ale nie wolno mu było odmówić.
Rok później, po takim spotkaniu, ojciec zmarł z powodu zatrucia samogonem.
Rok później, po takim spotkaniu, ojciec zmarł z powodu zatrucia samogonem.
Dziadek postarał się o skromną trumnę, a bracia zawieźli ją na cmentarz. Sami pochowali ojca.
Dorośli wrzucają różne dokumenty do gnojówki. Płaczą. Młode kobiety brudzą sobie twarze i przebierają w stare łachy. Nikt nie wie, co nas spotka. Krążą straszne plotki. Zjawia się pierwsza grupa Rosjan w baranich czapach. Pytają tylko o żołnierzy niemieckich. Nie widząc żadnych, odchodzą. Zabrali najlepsze konie. A może Rosjanie nie są tacy źli? W nocy nie śpię, tylko spróbuję się zastanowić, co będzie dalej.
Co będzie dalej?
Czy jeszcze jesteśmy Niemcami? Czy tu jeszcze są Niemcy? Czy w przyszłości będziemy mieli już tylko ruble? Wszyscy, Polacy, Ukraińcy i Rosjanie, co tu byli na robotach przymusowych i zostali, bronią nas. Sołtys i chłopi radzą, byśmy wracali z nimi. Korzystamy z polnych dróg, których Rosjanie nie znają. Za to spotykamy grupy plądrujących Polaków. Jeden z nich kazał mi zdjąć buty ojca. Inny z Polaków zabrał mi mój ładnie wyglądający rower ze starymi oponami i dał mi stary z nowymi oponami.
Po drodze mijały nas rosyjskie oddziały. Jeden z żołnierzy ukradł mi zegarek, prezent od mojej babci na konfirmacji. Przybyła następna konna grupa żołnierzy z krzykami Uri, Uri, dawaj! Podnosiliśmy ręce do góry, żeby wiedzieli, że nie mamy już żadnych zegarków. Po drodze braliśmy śnieg do ust. Nie jedliśmy przecież nic. Cały nasz dobytek pozostał na wozach.
dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Naczelny wódz Wojska Polskiego generał Michał Rola-Żymierski. Cały naród niemiecki musi ponieść zasłużoną karę i musi odczuć swą klęskę tak, aby na zawsze uniemożliwić mu prowadzenie wojny i aby na długie lata strasznym dla niego było samo jej wspomnienie. Niemcom nakazano nosić białe opaski na ramieniu. Zaczynają się wypędzenia. W pierwszej kolejności przedstawiciele niemieckiej inteligencji. Każdy wyjeżdżający Niemiec podpisuje oświadczenie wystawione przez Zarząd Miejski o następującej treści. Opuszczam dobrowolnie. Nie wnoszę jakiejkolwiek pretensji do władz polskich. Nigdy tutaj nie powrócę.
Niemcy doprowadzani są do dworca kolejowego w zwartych kolumnach konwojowanych przez funkcjonariuszy milicji. Podczas przejścia ulicami miasta zdarzają się przypadki wyrwania im bagażu ręcznego oraz pobić i zgwałceń. Rozbojów dokonują również eskortujący milicjanci przy udziale funkcjonariuszy U B P i Straży Ochrony Kolei. Do transportów używane są wagony uszkodzone i zanieczyszczone, przetłoczone osobami w podeszłym wieku, ciężko chorymi, również na choroby zakaźne. Dopuszczane są także kobiety w zaawansowanej ciąży. Poród w wagonie w antysanitarnych warunkach często kończy się tragicznie. Skąpe racje żywności, brak opieki medycznej oraz napady band szabrowników brutalnie obchodzących się z Niemcami przyczyniają się do pogorszenia się stanu zdrowia i śmierci wielu przesiedleńców. Lato tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Pierwsi Polacy, którzy tu przybyli, nie czują się pewnie. Nie rzucają się zbytnio w oczy, chodzą skromnie po ulicach. Jeszcze sami dokładnie nie wiedzą, dokąd się mają udać. Z pewnością wiedzą, że wydarzyło się tu coś niesprawiedliwego. Wracając z pracy, na drzwiach znalazłam kartkę z napisem, przypuszczam, że znaczy zajęte. Automatycznie przestaliśmy być właścicielami. Przejęła mnie ogromna gorycz. Płakałam. W tym domu z pięknym ogrodem przeżyłam z rodziną dwadzieścia trzy lata prawie samych pogodnych chwil. Nasz dom zajmuje młoda Polka. Na rękach ma świerzb. Nowy polski sołtys zamieszkał u Lasta. Wojsko polskie zakwaterowało się w gospodzie. Nieprzyjemny porucznik jest Żydem. Dwaj żołnierze, obaj mają na imię Mietek, za czasów niemieckich pracowali na kolei, stąd znają niemiecki. Jeden z nich interesował się Sireną, myśląc, że jest Polką, nazywa się Kuchaczewska. Nasze rosyjskie słówka nie bardzo się przydają, należy się szybko nauczyć polskich. Polacy otwierają swoje sklepy. Można w nich już robić zakupy, ale nam Niemcom nie wolno. Nie wolno.
Nam wolno tylko ten towar oglądać. Zaglądam do budynków i piwnic, które jeszcze nie zostały zajęte, z nadzieją, że znajdę tam jakieś ubranie lub żywność. Wiosna tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Pojawiają się polscy osadnicy. Za sąsiadów mają Niemców mieszkających tu od wielu pokoleń, Niemców uciekinierów z Prus Wschodnich i Zachodnich, są też Polacy, Litwini, Ukraińcy zesłani tu w czasie wojny na przymusowe roboty oraz czerwonoarmiści uważający, że są u siebie. Pierwszymi mieszkańcami miasteczka bez nazwy są między innymi Franciszek Mordal, zameldowany przy ulicy Mickiewicza trzynaście, przyszły pracownik stoczni. Henryk Wagner, zameldowany przy ulicy Mickiewicza osiem, trener wioślarzy. Stanisław Witkowski, zameldowany przy Placu Wolności pięć, rybak, mechanik kutrowy. Bronisław Skowronek, zameldowany przy ulicy Leśnej pięć, listonosz. Franciszek Nieżurawski uruchamia zakład energetyczny, gazownię i wodociągi. Michał Olczyk i pan Henryk Słoń z bratem Stanisławem, pierwsi mieszkańcy ulicy Rybackiej. Bronisław Brzuska, kierownik kina Delfin i zarazem pierwszy tu rybak.
I drugi Brzuska piekarz.
Maj tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. W nadmorskim miasteczku o nieustalonej jeszcze nazwie rozpoczyna urzędowanie pierwsza polska władza, zarząd miejski. Prace podejmują gazownia, wodociągi, zakład oczyszczania miasta, poczta, kapitanat portu, przedsiębiorstwa robót czerpalnych i podwodnych, Morski Instytut Rybacki z delegaturą w Ustce, Centralny Ośrodek Morski. Potrzeba ludzi do pracy przy stoczni. Powstaje stołówka dla osadników. Zameldowanych jest siedemdziesięciu dwóch Polaków. W końcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w miasteczku mieszka tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć Polaków.
Wzięłam w dzierżawę aptekę pod Lwem. Nad apteką mieszka rodzina niemieckiego farmaceuty, który utrzymuje kontakty z żołnierzami radzieckimi, bo ci potrzebują sulfamidów do leczenia chorób wenerycznych.
Wielka bida jest, żeby wyżyć w Rymanowie. Za namową chrześniaka żony, który podczas wojny trafił z łapanki do pracy w stoczni niemieckiej w Stolpmünde, przyjechałem tu we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z synem, córką siostry, jej mężem i czwórką dzieci. Później dojechali inni. Zamieszkaliśmy z synem w domu na rogu Kilińskiego i Kosynierów, gdzie zajmujemy jeden pokój. W drugim pokoju mieszka niemiecka rodzina o nazwisku Papenfulz. Kuchnia jest wspólna. Pracujemy w stoczni, ale nie wiemy, czy nie wrócimy do Rymanowa.
Przy naszych domach każdy ma swój ogródek z altanką, ale chcemy rozwinąć duże ogrody warzywne z drzewami owocowymi i kwiatami. Pan Olczyk i pan Baran są pasjonatami pszczół. Zaczynają własne pasieki. Ach, co to będzie za miód! Jakby tego było mało, nasi rodzice posiadają na ulicy Polnej przy rzece Słupi duże pola uprawne. Nadwyżki plonów, ziemniaki, kapusta, ogórki, buraki będą przewożone w darze do domu dziecka.
Na peronie przystanku Postomin wysiadłem wczesnym rankiem. Nie napotkałem zniszczeń wojennych. Ktoś wskazał mi kierunek do stoczni. Trafiłem na dwie hale, budkę strażnika i jestem.
Ktoś powiedział mi, że to, czego szukam, nazywa się Postomin. Małe, ładne miasteczko letniskowe nad morzem. Zaciągnąłem się z transportem na ziemię zachodnie.
Za domami są duże sady i ogrody. Wszędzie pełno kwiatów. W domach garki, pierzyny, wszystko dobrze wyposażone.
Gospodarstwa plądrują nie tylko Rosjanie. Zdarza się, że Polak zakłada rosyjską czapkę i rekwiruje co się tylko da. Brat bratu wysyła do Polski wyszabrowane sprzęty. Władza walczy z szabrownikami, a nawet z rosyjską grabieżą, ale nie zawsze skutecznie.
Młodzież spotyka się w sobotnio-niedzielne wieczory w świetlicy, gdzie jest stół bilardowy i patefon na korbkę. Niestety płyty są niemieckie. Dzieciaki nie korzystają z tych uciech. Muszą spać w domu. Z czasem zabawy organizowane są co dwa tygodnie w świetlicy, raz w Pieńkowie, a raz w Postominie. Wtedy już przygrywa orkiestra cztero, a nawet pięcioosobowa.
Chryzantemy złociste w kryształowym wazonie stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Poprzez łzy srebrno-mgliste do nich wyciągam dłonie, szepcąc wciąż jedno zdanie: czemuś odeszła w dal. Chryzantemy złociste, uśmiechnijcie się do mnie, może wśród dawnych wspomnień zaginie żal.
Minęły lata. Kilka razy odwiedziłem swoje rodzinne strony. Polacy zawsze przyjmowali nas bardzo serdecznie.
Częstowali kawą i ciastem własnego wyrobu.
W dalszym ciągu będziemy pielęgnować przyjaźnie i wizyty u Polaków.
Dzisiaj mówię, że wojna zabrała wielu ludziom ukochane strony rodzinne.
I te obłąkane wojny jeszcze toczą się po świecie.
I te obłąkane wojny jeszcze toczą się po świecie. I te obłąkane wojny jeszcze toczą się po świecie.
Ha, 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 ha.